Stój! Brat! Prezentuj broń! Na ramię broń!
Ojczyzna jest tak wielkim dobrem, że warto za nią poświęcić życie. Ale także, że póki stać nam tego wysiłku, póki posiadamy chociażby iskierkę życia w sobie, póty o niepodległość naród polski będzie walczył bez wytchnienia. Świadectwa tej właśnie cechy charakterystycznej narodu polskiego, jak walka żołnierzy niezłomnych. Oni pokazali, że rzeczywiście póki duch trwa w Polakach, póty ich walka o niepodległość będzie trwała i jest skuteczna, bo tablica, którą dzisiaj odsłaniamy, to tablica chwały, siły, skuteczności walki o niepodległość tych, których nazywamy żołnierzami niezłomnymi, tych, których nazywamy żołnierzami wyklętymi przez wroga, ale nie przez naród. Tych, których nazywamy słusznie żołnierzami Rzeczpospolitej. Dzisiaj możemy powiedzieć z dumą, Że najwyższym naszym celem jest tę pamięć kultywować, że naszą dumą jest móc powiedzieć tym, którzy jako niezłomni walczyli, ich potomkom: spełniamy wasz testament, czynimy Polskę silną i niepodległą. Polskę czynimy dostatnią i sprawiedliwą. Cześć i chwała bohaterom.
To wielce radosny dzień. Dzień spełnienia wielkiego zobowiązania wobec bohaterów naszej ojczyzny, wobec żołnierzy niezłomnych. W Dniu Narodowym Pamięci Żołnierzy Wyklętych, ustanowionym z inicjatywy prezydenta Rzeczypospolitej, pana profesora Lecha Kaczyńskiego, pierwszego marca tego roku, stojąc tutaj przy grobie nieznanego żołnierza, powiedziałem, że brakuje tutaj tablic upamiętniających tych właśnie ostatnich powstańców Rzeczypospolitej, uczestników powstania antykomunistycznego, żołnierzy wyklętych przez komunistów, niezłomnych obrońców ojczyzny. Dzięki bohaterstwu żołnierzy niezłomnych, dzięki ich sprytowi i umiejętnościom wojskowym, tysiące Polaków zostało uratowanych. Od kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Puławach aż do listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Pułtusku. Dziś, kiedy wreszcie żołnierze niezłomni mogli zostać przywróceni zbiorowej pamięci Polaków, skłaniamy czoła przed wszystkimi bohaterami polskiej niepodległości. Nie byłoby tej niepodległości, którą odzyskaliśmy w osiemdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym roku, gdyby nie tamten ich czyn. Polska w tym pełnym znaczeniu państwowym nigdy o was nie zapomni, żołnierze niezłomni. Cześć waszej pamięci, żołnierze wyklęci. Cześć i chwała bohaterom.